Siemanko, dzisiaj odcinek z Survika, a generalnie zrobić taki w sumie dość śmieszny mecz, więc stwierdziłem, że w sumie czemu nie? I w sumie zwrócić tak uwagę na perk, który szczerze rzadko widzę, żeby był wybierany, czyli Bite the Bullet, który powoduje, że jeżeli zaczynamy się leczyć, bądź też jakiegoś survivora, no to nie wydajemy dźwięków kompletnie leczenia, nie wyjęczymy i tak dalej. I szczerze ten perk jest zajebisty, jeżeli chcecie zrobić taki, nie wiem, powiedzmy a la hide and seek, gdzieś się ukrywacie, zaczynacie się leczyć, no to też warto mieć jakąś szybką apteczkę w miarę, żeby jak najszybciej się wyleczyć, żeby ty też miał tak mniej czasu znalezienia. Ale jak zobaczycie sobie w Berzyku, to wyszło pięknie. Tak samo ten perk jest bardzo fajny na przykład na spiritki. Na przykład sobie gdzieś biegniecie, spiritka trzeba fejzować, wy się zaczynacie w środku pola i ona nie wie, gdzie jesteście, bo was nie słyszy, nie macie jęków, co możliwe ślady po, po was zostaną. Wiadomo, albo ma blossom, no to macie <laughs> problem niestety, ale generalnie jest to naprawdę fajny, zabawny perk. I sam go nie używam jako specjalnie dużo, właśnie ze względu na to, że muszę używać itemów, a jak wiecie, ja zbytnio itemów nie używam. A perk są bardzo fajne uwagi, jeżeli ktoś szuka jakiegoś perka, żeby się pobawić, myślę, że jest to bardzo fajny wybór. No a co? Zapraszam na Twitcha, link w opisie i tu będzie gdzieś mój nickname pewnie. Przypominam, że szesnastego rocznica, więc zapraszam, będziemy pewnie streamować, sporo grać, zapraszam. I jest takiego kontentu. No i co? Przejdźmy do materiału. Wreckers. Hej, Przemo. Nie ma, jak mapy będą oddawać jak tego wczoraj, to będzie gigachat. Okej. Histeria, co? Nie ma mnie. <laughs> Uwielbiam tego perka. <laughs> Nie. Chat. Może Drainasz to zrobi. Nie zdążysz mnie hitnąć? Spokojnie.
Ups. <laughs> Ten nami mnie nienawidzi. I znowu tutaj. <laughs> Nie mogę. To jest złoto. Siema, nie wiem. <laughs> Oh my god. Bite a bullet O P. Ślepy jest? Trochę jo. Jakby mam białą koszulkę, ale też po części to jego zarażenie mnie jakby ukrywa. Chociaż nikt tam nie patrzył w tam jakie miejsce, nie? Mówię, za to kocham ten perk. Na spilki fajnie się to sprawdza. No, że mam blossom, no to trochę gorzej. To wtedy się nie sprawdza, sadek. Pierwszy hak przez całą grę. Co tam weekend?
Jak mija ta piękna niedziela. Zabawnie, jak widać. A, póki co gicior. Mam nadzieję, że będzie tak cały dzień. I ja również tego życzę. I że Agonia w końcu odpisze na P W, co? Nie wiem, gdzie jest reszta. Dobra, tu jest reszta. A podejdzie ktoś czy nie? Sam tego nie zrobię. Chodź. Dobra, patrzę, jak oni podchodzą, to nawet nie ma szans tego osiągać. Oni się boją podejść pod hak. No nie chcę zostawiać, no ale no kurde, no. Tak, jak oni tak będą podchodzić, to nie ma sensu. Ale zwoltowo, tam tam mogę ratować. Nice. Ale już tylko wylecz skowerujemy, chociaż. Albo nie. A gdzie w ogóle prowada? No, a G G. No. Dobra. No ale Bite a Bullet to grał w sumie cały mecz. Co, miał szybsze zombie i syringe, które dłużej się tego chodzą. G.